Idziemy. Nie jesteśmy w Zakopanem, idziemy do Doliny Białego. Od ulicy. Jaka ta ulica jest? Białego chyba.
Przy willi, <laughs> tak. Biały Potok, coś takiego.
Ulica Biały Potok.
Willa
Wchodzimy w dolinę i powoli zmierzamy do Doliny Białego. Dochodzimy do szlaku drogi pod Reglami. Jesteśmy już blisko. Blisko wejścia do Doliny Białego na szlak.
na szlak.
Tak. Tatrzański Park Narodowy.
Informacja dla zwiedzających. Proszę bardzo, regulamin
O, bo jedzie jakiś rower.
elektryczny. Kolejny.
Tak, o, następny.
Spójrz, gdzie musimy skręcić, przy tej tablicy.
No to wiem.
No kiedyś mieliśmy wątpliwości,
No mieliśmy. Tu wysypali jakimiś takimi białymi.
bo to jest Dolina Białego. Musi tak być.
A, <laughs> to białymi ty.
Na biało.
Na biało. Szlak czarny. Na dole płynie potoczek i szumi. Dochodzimy do miejsca, gdzie szlak w prawo prowadzi do Doliny Strążyńskiej, Doliny Ku Górze. A my będziemy żółtym do ścieżki Dolina Białego, do ścieżki nad Reglami.
Idziemy. Idziemy.
Godzina 15 to przez Sarnią
No tak, tak.
skałę i do
Tutaj powinno być chyba 45 minut.
Doliny Strążyńskiej. Kasa jest nieczynna, bo jest po obiedzie. Na dole potoczek. Bardzo malownicza dolina. Tablica, bądź bezpieczny. Dolina Białego to niewielka malownicza dolina, cała objęta jest ochroną ścisłą, czyli bez jakiegokolwiek ingerencji człowieka.
Ze względu na cenne walory przyrodnicze Dolina Białego i dalej na szczyt Sarniej Skały wytoczona została ścieżką przyrodniczą imienia profesora Stanisława Sokołowskiego. Dolina wyjątkowo ładna jest na wiosnę, kiedy to stromo opadające stoki, dolomitowe skałki porastają łany kolorowych kwiatów, a buki zaczynają puszczać soczyste liście.
Czy to jest barszcz?
W jedną stronę zajmie nam to 40, chyba 45 minut do wodospadu.
5 minut, tak, najprawdopodobniej. Tak było napisane w przewodniku.
W przewodniku. Jest godzina 16. Nie ma za bardzo raczej. Takie widoki, ptaki śpiewają.
Jest godzina 16:39, czyli za 25.
Za 25, no to będziemy 20 po piątej, wrócimy na 6.
Dobra.
Powinniśmy wrócić na...
Za 25. Chodź tutaj.
Idziemy na razie płasko, a niedługo będzie troszeczkę pod górkę, ale fajna dolinka. Pierwszy dzień pobytu w Zakopanem. Potoczek biały płynie. Czysta woda.
To jest takie czyste właśnie białe. Nazwa Dolina Białego, od białych, od wody, od tych kamieni, które od dna tego potoku.
Woda. A, od dna. Mhm.
Tam dalej będzie bardziej to widoczne. Musimy się sprężyć, żeby szybko dojść.
Żeby przed północą dojść, tak?
Jest za 25. 16:40, trochę późno. Ale idziemy.
Chodzimy. Zaczynamy chodzenie.
Ptaszki śpiewają. To jest ta róża niby bezkolcowa chyba. A?
A ja się nie znam, nie wiem, co to jest.
Tak pisało, że tu są róże bezkolcowe.
Może i bezkolcowa. Nie wiem.
Było napisane. Podobno tak się człowiek powinien wypowiadać. Ale to jest dla takich, nie wiem jak nazwać te osoby, które przeszkadza normalna wymowa.
O, most.
Taka pospolita.
Mosty po remoncie. Bo chyba była zamknięta jakiś czas ta dolinka.
Myśleliśmy, że ze względu na niedźwiedzie, a to widzisz na remont, być może, bo są nowe mosty nowe.
No. Ale też była informacja, że się pojawiły niedźwiedzie. Rodzina niedźwiedzi. A są nowe mosty.
Ale czysta woda. I drugi mostek też remontowany.
Wszystko tak.
A widać, że nowe deski, barierki nowe.
Chyba te mosty były w złym stanie i to chyba musiało być naprawione.
A już chyba pora była. Żółty szlak. O, jaki ptaszek ładny.
W ogóle jest przyjemnie. Co tam jest za ptak?
Gdzie?
Widzisz na ławeczce.
Sójka.
O, uciekła.
Mi się wydaje, że coś kapie.
Nie, naprawdę?
No.
Że dojdziemy.
Pochmurno się robi. Może deszcz przyjść.
Czyli tempo. Masz więcej siły, to ja bym za tobą... O matko, są dziurki. Żeby w miarę szybko dojść.
Znaczy, że nie będzie padało, ale takie chmurki się pokazują.
Jest duszno, parno.
No dlaczego daleko nie mamy?
Kiedyś byliśmy bardzo blisko, a jak ulewa przyszła.
Kurtki mamy.
Tak. Dzisiaj mamy. W górach to jednak ulewy są intensywne i trzeba być przygotowanym na każdą ewentualność.
Oj.
Idziemy. Emerytka idzie. Emerytek jestem, nie emerytka. To ładniej brzmi.
Emerytek też człowiek.
Emerytek.
Ale szumi, fajnie.
Jak ktoś był, to powie, to taka osoba już wie, o czym się mówi. Jak nawet nie dopowiesz wszystkiego. A jak ktoś nie był, to można tłumaczyć i nie wiem, czy dotrze.
To tylko trzeba samemu zobaczyć, to wtedy wiadomo, o co chodzi.
Właśnie. W każdym wieku. I nawet o nie takiej mocnej kondycji. Tylko trzeba wcześniej wyjść. Nie o tej godzinie, co my.
A niekoniecznie, jak jest dobra pogoda, to można i o tej.
Akurat teraz nie ma upału, ale dla osób, które wolniej się przemieszczają, to lepiej jest, kiedy pójdą wcześniej.
Na pewno zawsze w góry powinno się wcześniej chodzić. Ale to jest łatwa dolinka i krótka.
Zobacz, jakie ładne kwiaty. Polne.
Tu zabezpieczone sztolnie w latach 50. Rosjanie próbowali, czy wydobywali tu rudę uranu. I przez jakiś czas Dolina Białego była zamknięta i w tej chwili tu jest wejście do tych sztolni. Znaczy wejście zagrodzone, żeby tam nie wchodzić. Widocznie się nie opłacało i zamknęli tą kopalnię, sztolnię, chyba dwie tu są, gdzie próbowali wydobyć rudę uranu. Tak, wrócimy, przejdziemy do wodospadu i zawrócimy z powrotem, bo już kiedyś żeśmy wchodzili przez
I zawrócimy tą samą drogą. Na Sarnię.
tak, Sarnią skałę, szczyt Sarnią skały i w drugą stronę do Doliny Strążyńskiej żeśmy szli. A dzisiaj tylko
Ale dzisiaj pierwszy dzień to jest za duży wysiłek.
na rozgrzewkę to tylko zrobimy samą Dolinę Białego.
Tym bardziej, że jest późno.
I troszeczkę pod górkę. No to było płasko, a teraz trochę tak trzeba wchodzić pod górkę. No tu jeszcze nie jest źle, jeszcze będzie bardziej. Szumi potok po lewej stronie, fajnie słychać. O, troszeczkę takie schody kamieniste się zaczynają. Następny mostek. Woda spływa i szumi. Urokliwy. Ładny. Trochę już żeśmy się zasapali. Się ciepło.
Po prostu jest duszno, jest parno bardzo.
No.
No już w połowie drogi chyba jesteśmy.
Ja myślę, że 3/4.
3/4.
Tak.
I powoli już doszliśmy. Pół godziny chyba nam to zajęło.
Właśnie jak dojdziemy, to ja sprawdzę.
Sprawdzimy, ale mi się wydaje, że około pół godziny żeśmy doszli do końca, do wodospadu, gdzie dalej już jest wejście na Sarnią i dalej do Strążyńskiej Doliny.
Szybko, nie? Na Sarnią.
Ale dzisiaj tylko tutaj.
Za późno, żeby jeszcze iść dalej.
Tak, tak. O to byśmy zrobili, ale pierwszy dzień delikatnie.
Nie, nie, bo potem jakiegoś zwierzaka spotkamy. Nie, nie.
I jesteśmy już. Jak fajnie kwitną te, nie wiem co to jest, ta roślina.
Polikwidowali ławki. Nie wiem, co im chodzimy, tak?
A jesteśmy przy wodospadzie. Ile? 27 minut, tak? O, to około pół godziny nam zajęło wejście tutaj, w to miejsce.
3 km i 160 metrów. W jedną stronę.
Ile?
3, 163, 200 powiedzmy.
Nasza aplikacja tak wykazała.
Ale to jest od domu chyba. To jest od domu, przepraszam.
A może
Być może to jest od domu.
zakaz wchodzenia osób tam na kamienie. No i będziemy odpoczywali.
Co?
Wróciliśmy o 17:33. Z powrotem jesteśmy u wlotu. <laughs> Do góry nogami.
Oj, do góry, matko.
17:37 jesteśmy z powrotem. Zrobiliśmy ile kilometrów? Tu 5 prawie, 4,78. Jedną i w drugą Doliny Białego. Jak dobrze.
Coś tam coś źle odczytałam chyba. <laughs> Nie z tego.
<coughs> Dobra.
Jesteśmy. Także wyszliśmy o 17
Idziemy dalej. Schowamy. Za 20 tutaj był.
za 20. No to godzinę nam zajęło. Nie wiem, mniej niż godzinę, no 20, 50 minut.
W jedną i w drugą stronę.
30 minut w stronę wodospadu i 20 minut z powrotem.
Z powrotem.
Jesteśmy już z powrotem. Także zależy kto jak idzie, nie?
Tak, my akurat dosyć takie szybsze tempo było, bo ja myślałam, że tak, no nie utrzymamy takiego tempa jednak. Patrz, to są jednak misie.
To są niedźwiedzie są. Tu byliśmy, Kasprowy, Goryczkowa, Czuba byliśmy, Suche Czuby byliśmy, Przełęcz pod Kołą byliśmy, Kopa Konradzka byliśmy, Małołączniak byliśmy i Krzesanica też byliśmy.
Dalej nie.
Także <clears throat> i jeszcze Giewont tutaj. Giewont też żeśmy byli, także w większości tutaj w tych miejscach.
Tu jesteś, tutaj jesteś.
Wodospad Siklawica, z Doliny Strążyńskiej byliśmy, Dolina Białego. Dzisiaj żeśmy to weszli. Także jeżeli chodzi o tę mapę, to w Dolinie Małej Łąki też żeśmy byli.
Tak, tam dosyć długi jest ten odcinek.